Link Point zajmuje się automatyzacją przemysłu, szeroko rozumianą transformacją cyfrową w zakładach przemysłowych.
Tutaj w Rybniku mamy firmę, która zajmuje się konstruowaniem, budowaniem, integracją i wdrażaniem maszyn do automatyzacji procesów produkcyjnych. Szukaliśmy partnera, który przeprowadzi nas bezpiecznie przez proces korzystania z ulgi badawczo-rozwojowej.
Specjaliści z firmy Ayming pomagają nam przy uldze badawczo-rozwojowej, pokazują nam kierunek, w którym powinniśmy iść oraz jak przygotowywać całą dokumentację na potrzeby tej ulgi.
Bardzo dużym zaskoczeniem dla mnie był fakt, że firma zajmująca się sprawami finansów i prawa była w stanie w sposób techniczny się z nami dogadać i nas zrozumieć. Niezależnie od tego, jaki mieliśmy problem, czy był to problem rozstrzygnięcia, czy dany projekt nadaje się na ulgę badawczo-rozwojową, czy było to pytanie związane z rozliczeniem, czy problem nawet techniczny, zawsze znalazła się osoba, która była w stanie nam rzeczowo odpowiedzieć na zadane pytanie. Środki, które y, otrzymaliśmy jako zwrot y, z ulgi, reinwestujemy w zgłoszenia patentowe i mamy na ten moment kilka takich otwartych spraw. Poleciłbym Ayming firmom produkcyjnym, które w ogóle zastanawiają się nad tym, czy to, co robią, ma znamiona badań i rozwoju. Firma Ayming na pewno profesjonalnie odpowie na pytania, rozstrzygnie, czy to, co robi dana firma, nadaje się lub nie, oraz przeprowadzi w bezpieczny sposób firmę przez wszystkie etapy uzyskiwania ulgi badawczo-rozwojowej.